Witam wszystkich serdecznie. Przymrozki się podobno już skończyły, już nie będzie, więc szybka decyzja, żeby dzisiaj zacząć sadzenie. Dzisiaj bohaterami są dwie sztuki Musa basjoo, takie trzydzieści centymetrów. Postanowiłem je razem sadzić. Kastereczka przygotowana, dziurki wywiercone wiertełkiem dwudziestką. Kasterka, nie pamiętam, ale chyba, o, tutaj mamy dziewięćdziesiąt litrów. Sadzić będziemy w ziemi uniwersalnej Mastera, pomieszanej z substratem takim polecał mi e, sprzedawca w sklepie ogrodniczym, że bardzo dobra podobno ta ziemia. No i tu już mam przygotowaną, e, dodatkowo e, wymieszaną jeszcze z nawozem, z perlitem. No i działamy. Wrzucam. Tutaj. Ustawiam. Sypiemy ziemię. Na pewno basjoki będą zaskoczone, bo z takiej małej doniczki skoczą do takiej wielkiej. Więc na pewno będą miały tutaj bardzo dobrze i pole do popisu, żeby się rozwijać. Dosypiemy resztę za chwilę. Dobra. No i teraz tego już wcześniej wyciągałem, zaglądałem do niego. Patrzyłem, jak wygląda system korzeniowy. O, widzimy piękne, ładne, białe korzenie. Puścił wcześniej, był w mniejszej doniczce, ale już się troszkę rozwinął. No więc sadzimy sobie pierwszego. Razem będą miały raźniej. Teraz biorę drugą. Obydwa przez całą zimę były w domu na parapecie. Sobie zimowały. No i teraz od dwóch tygodni są w takim pomieszczeniu, które już i tam jest około dziesięć do dwunastu stopni. E, nocami oczywiście ogrzewałem, żeby nie zmarzły. Sypiemy ziemi. Elegancko. Nie wiem, czy nie za głęboko trochę posadziłem. Podniesiemy troszkę wyżej. O.
Jakie zabrałem z domu do tego zewnętrznego pomieszczenia, gdzie temperatura niższa, to zaczęło się coś dziać z liśćmi. Brudne łapy. Zaczęły tak, o widzicie, gnić. I taki biały nalot się robił na brzegach. Dajcie znać, jak wiecie, co to jest, czy pryskać na grzyba, czy nie. Czy po prostu obciąć te liście. Jak ktoś wie, to niech da znać w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny. No. Sadzone. Pokaz-, pokażę wam jeszcze. Pokażę wam jeszcze, jak się prezentują z daleka. Przejdziemy jeszcze do jakieś dwa trzy tygodnie temu sadziłem do gruntu figę. Pokażę wam, jak wygląda. Miała liście. Tutaj miałem podstawione tak, bo ją okrywałem na noc. Niestety straciła wszystkie liście. Na dole coś przetrwało. Ale teraz jak się przymrozki skończyły, to wystartuje. Jeszcze pokażę awokado. Awokado trochę przycięte, ale ładnie startuje, też było przykrywane. Jeszcze na koniec wisienka na torcie, tu otwory już przygotowane pod kolejne banany. Tutaj kolejne. I tutaj basjoczek ten, który kupiłem od Karli. Przez te dwa tygodnie wykręcił już pięćdziesiąt centymetrów liścia takiego długiego. Ma się dobrze. Mam nadzieję, że będzie mu tutaj u mnie dobrze. No i cóż, basjoczkami zakończymy. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.